Kim jest Antonella Roccuzzo, żona Lionela? Oto sekret ich szczęśliwej miłości. Rzadko bywa na salonach, nie jest bohaterką obyczajowych skandali i skupia się głównie na rodzinie. Mimo to konto instagramowe Antonelli Roccuzzo śledzi prawie dwadzieścia milionów ludzi. Kim jest żona jednego z najlepszych piłkarzy na świecie i człowieka, który zgarnął praktycznie wszystkie najważniejsze trofea w piłce nożnej? No i na czym polega sekret jej udanego małżeństwa z Lionelem Messim? Nawet jeśli ktoś nie interesuje się piłką nożną, wie, kim jest Lionel Messi. Argentyński piłkarz uznawany jest za jednego z najlepszych napastników w historii tego sportu. Wieloletni gracz Barcelony, a ostatnio Paris Saint-Germain, zdobył właściwie wszystkie możliwe trofea piłkarskie. Pobił setki rekordów, a jego niezliczone bramki zachwycają. Prywatnie, kapitan argentyńskiej reprezentacji jest również spełnionym mężem i ojcem, a to wszystko za sprawą swej ukochanej Antonelli Roccuzzo. Antonella i Messi poznali się w dzieciństwie. On miał pięć, a ona cztery lata, gdy zapoznał ich kuzyn Antonelli i jednocześnie przyjaciel Lionela. Urodzili się i mieszkali w tym samym argentyńskim mieście, Rosario. Mały Lionel już wtedy trenował piłkę i marzył o karierze na boisku. Antonella przychodziła na mecze lokalnego zespołu Grandoli i kibicowała biegającemu za piłką przyjacielowi. Nastoletnim Lionelem szybko zainteresowali się piłkarscy agenci, bo strzelał bramki na potęgę. Już jako jedenaściolatek podpisał kontrakt i wyjechał do Hiszpanii. Kontakt z Antonellą się urwał. Mimo odległości para wymieniała się wiadomościami i śledziła swoje losy. Wszystko zmieniło się w dwa tysiące ósmym roku. Messi przyjechał do rodzinnego Rosario do Argentyny, na wieść, że w tragicznym wypadku zginęła przyjaciółka Antonelli. On był już cenionym zawodnikiem Barcelony, ona studentką dietetyki i modelką. Spotkanie po latach odmieniło ich życie. Zakochali się w sobie i zaczęli się spotykać. Swój związek utrzymywali jednak w sekrecie i dopiero rok później w jednym z wywiadów piłkarz przyznał, że ma dziewczynę. Media zaczęły szaleć i zastanawiać się, kim jest wybranka napastnika Barcy. Dopiero wtedy wyszło na jaw, że to Antonella Roccuzzo, piękna dziewczyna z rodzinnego miasta piłkarza, córka biznesmena Josa Roccuzzo i gospodyni domowej Patrycji Blanco. W dwa tysiące dziesiątym roku para podjęła decyzję, Antonella spakowała walizki i przeprowadziła się do Hiszpanii, by zamieszkać z Lionelem. W tym samym roku się zaręczyli. Piękna dziewczyna nie zamierzała jednak korzystać ze sławy narzeczonego. Nie brylowała na salonach, nie wypowiadała się w mediach. Nie interesowała ją kariera tak zwanych Dziewczyny piłkarza. Media co chwila spekulowały więc o ich rozstaniu, a oni na przekór temu wciąż byli razem. W dwa tysiące dwunastym roku na świat przyszedł ich pierwszy syn Thiago, a niespełna trzy lata później urodził się kolejny chłopiec Mateo. Mimo to Antonella i Messi wciąż nie byli małżonkami. Argentyńska piękność mogła być kumpelą Lewandowskiej w Barcelonie. Kiedyś to do niej wzdychali katalońscy kibice. Mijało osiem lat, odkąd byli parą i właśnie wtedy, w dwa tysiące siedemnastym roku Leo Messi i Antonella Roccuzzo zdecydowali się na ślub. Para pobrała się trzydziestego czerwca w ich rodzinnym mieście, czyli argentyńskim Rosario. Suknię dla panny młodej zaprojektowała hiszpańska projektantka Rosa Clara. Na ślubie pojawiło się aż sto pięćdziesiąt siedem fotoreporterów, którzy jednak nie mieli wstępu na wesele. Para chętnie pozowała do zdjęć po ceremonii na specjalnie przygotowanym czerwonym dywanie. Potem na weselisku bawiło się ponad dwieście osób, których strzegła taka sama liczba ochroniarzy. Wśród zaproszonych gości znaleźli się także piłkarze, z którymi Messi szczerze się przyjaźni, Neymar, Luis Suarez, Carles Puyol, Xavi Hernandez, Sergio Aguero czy Gerard Piqué wraz ze swoją ówczesną partnerką Shakirą. Wokalistka ponoć zaśpiewała dla nowożeńców kilka piosenek. Wesele Antonelli i Messiego okrzyknięto w Argentynie wydarzeniem roku i ślubem stulecia. W marcu dwa tysiące osiemnastego roku młodzi małżonkowie po raz trzeci zostali rodzicami. Na świat przyszedł Ciro. Choć para właściwie nie udziela wywiadów i nie opowiada o swoim życiu prywatnym. Antonella na swoim Instagramie czasami pokazuje swoje pociechy i wspólne wakacje z mężem. Każdy jej wpis czy umieszczone zdjęcie są szeroko komentowane. I choć ona sama nie robi szumu wokół siebie, jej stronę śledzi prawie dwadzieścia milionów osób. Słynny piłkarz bardzo to docenia i przyznaje, że to dzięki Antonelli dzieciom jest szczęśliwy. Bycie ojcem to najpiękniejsza rzecz, jaka mi się przytrafiła w całym moim życiu, mówił w jednym z wywiadów. W czwartą rocznicę ślubu Antonella pozwoliła sobie na szczere wyznanie i pod nagraniem w internecie napisała: Cztery lata. O wiele więcej razem. Kocham cię. Jest ze swym mężem w dobrych i złych chwilach. Wspierała go podczas afery podatkowej i procesów sądowych. Była z nim, gdy rok temu odchodził z ukochanej Barcelony. Jakże trudno podsumować w kilku linijkach te wszystkie lata. Tyle emocji, które na zawsze odcisnęły piętno w naszym życiu. Ale jak to się mówi, co nas nie zabije, to nas wzmocni. Z rodziną jako bazą znów wyjdziemy w teren. Silniejsi niż kiedykolwiek. Jedziemy razem gdziekolwiek potrzeba, ale zawsze do przodu. Kocham cię, kochanie, napisała na Instagramie. A Z.
Ukochane piłkarze naszej kadry inwestują w torby. Za nie możesz kupić mieszkanie, zdjęcia i ceny.